Widzieć, bo nie będzie, bo ludzie nie będą widzieli tej części, a ja chcę tą część, żeby widzieli. Żeby ludzie, którzy tam siedzą, wiesz.
Ale rzu- a spróbuj rzucić z tej strony. Znaczy
Daj go, daj go i odpal go.
I, i ludzie nie będą...
Moment, Rzućmy z tamtej w ogóle strony.
I jakbyś wyłożył tutaj wszystko...
Chodź Tomku.
Trzymaj kabel. Weźmiemy ten kabel,
Zgaś światło.
Zgaśmy światło. W ogóle pokażmy reszcie stereo.
I patrz, jak rzucisz tak, powiedzmy stąd, to będziesz na całym miał ten.
No właśnie, ale w lewo jeszcze, popatrz, bardziej, tu z tego rogu. Z tego rogu.
Projektor się dopiero włącza, to już stereo kolektyw sieci.
<laughs> Stereo kolektyw którąś trasę. A potem mówimy z tego miejsca, z tutaj rogu.
No.
Nowa wersja.
Papiery wyjebali. Musisz mi tu puścić kabel.
Patrz, cofnij się zamiast. Patrz, i stąd z tego rogu i rzuć se tu. Na ten cały kurwa róg.
Patrz, to będzie na wszystko.
W lewo, w lewo. A daj na tą ścianę gdzieś lustro.
Jeszcze dalej, je, jeszcze dalej.
Nie, źle.
Patrz, na wszystko masz.
A tu ludzie są, patrz.
Jak mapujesz, Ale
Tu są ludzie.
Ale tu są ludzie.
chuj,
Tu kolega napierdala.
No i co z tego?
Tu jestem ja.
Widać i tak.
To bez sensu jest.
To jest bez sensu.
Ale nie, bardziej w moją stronę, bardziej w moją stronę.
To źle.
Ale to ja nie potrzebuję tego. Zrozum, że to jest bez sensu.
No.
Ale ty potrzebujesz yy, te, potrzebujesz rzeczy do oglądania ma mappingu, yy, ma mappingu, znaczy
Wizualizacja tak naprawdę mogę wykorzystać tylko jedną czwartą elementu, która, wiesz, da mi, da mi efekt, wiesz.
Chodź. Chyba kupię sobie takie biurko.
Ale patrz, o, i tam na przykład masz y, czarny ten, prawda?
A daj stąd, tak jak, tak jak mówiłeś, stąd. Z rogu.
To ty akurat to masz mówię.
Znaczy no. Ale mówić...
Kamil, Gdzie to możemy...
Sufit, bo ja mówiłem sam ten.
No!
Wyżej, wyżej.
Ła, kurwa, nie pomoże.
Wyżej, kurwa nie, jest łatwiej. Niżej musisz wyżej. Daj niżej ręce.
Patrz, jak dam tutaj, to łapię tylko tyle.
Niżej daj cały projektor. Niżej go daj, o.
A poczekaj, a jak ja stoję, to nie zawadzam, nie?
Nie no, zrób ze środka, nie. Lepiej niech będzie w rogu, kurwa.
Nie no tak.
Za mało. A poczekaj, a dajcie, bo w sumie nie musi być cały D J-u widać.
Kamil!
A jakbyś daj, a jakbyś zrobił tak,
No,
naprawię za chwilę. Patrz, ale jakbyś coś takiego zrobił na całej długości.
No właśnie tak bym chciał zrobić, tylko teraz słuchajcie, myślę czy...
Tylko was nie będzie widać wtedy w ogóle, bo...
Tylko że w ten moment osiąg będę miał tylko mapping na jednej ścianie tak naprawdę. A gdybym miał tu...
No to tutaj też go łapiesz, popatrz, to robisz to.
Właśnie, i, i robimy dwie ściany, tak?
Ale dotąd kurwa tylko patrz, tu jest ciemno, musisz w lewo bardziej dać.
No.
Patrz, tu nic nie masz. Tutaj ja bym zrobił tak, żeby złapać na przykład odtąd.
No.
I taki pasek se robisz przez górę.
Ale to tylko będziemy mieli jedną wizualkę w ten moment, nic więcej.
Ty poczekaj, jakbyś zrobił taki fajny jeszcze do narożnika go tak wymapował.
To by było bardziej
Żeby na tym, żeby...
Ale, ale nie łapie mi już więcej.
Czy złapię tyle?
Znaczy wiem, o co ci chodzi z tym, ale wiesz co?
Ten narożnik był spoko.
Czekaj, a, a momencik, a momencik, a momencik. A weźmy tak naprawdę... Bo popatrz, bo teraz mamy jeszcze taką opcję.
Ale właśnie, czekaj. Czekaj, trochę wyżej.
Kurwa, gdzie to poleciało?
Ale to nie potrzebujemy wyżej, bo popatrz, bo już nam tutaj...
Ale łapie ci tego, tutaj, nie?
Nie, to chuja.
Nie, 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 czekaj.
I tak.